I tak oto, drodzy moi mili, witam, siemanko. Dotarłam do kolejnego domu. Tym razem, można powiedzieć, z domu pochłoniętego przez naturę. On z zewnątrz jest cały w takich krzakach, co pokażę wam wychodząc. Tam widzę, troszeczkę się pozawalał, ale widzę też, że dużo się tu zachowało. Na przykład kredensik ładny w przejściu. A tutaj... O kurde. Jest tutaj stan zachowania domu bardzo nieciekawy pod względem katastrofy budowlanej totalnej, ale patrzcie tutaj, co tu się nam zachowało. Jakiś wózeczek. Bardzo stary, bardzo zapajęczony. O kurde, patrzcie na to. Tu się tak dosłownie wdarły te krzaki. Wrosły w ten dom. A tutaj widać to okno właśnie. No może nie widać tak do końca. Jak wyjdę, to wam pokażę. To jest szafa, która jeszcze się trzyma. Ale klimat to tu jest. Zostały wieszaki. Ciekawe co z ubraniami, ale widzę, że fajny wieszak tam jest. Uj, przepraszam cię, pająku. Patrzcie na ten wieszak tutaj. Jest ciekawy. Niemiecki jeszcze. Fajne znalezisko. No i kolejny raz y, dowód na to, że jak to przypadek rządzi życiem. Patrzcie tylko na to. Ale wyobrażacie sobie, że tutaj ta roślinność się wdziera, a tam jest taki zajebisty obraz za tymi deskami. Nie mam go wam jak pokazać. Spróbuję to na zoomie jakoś umieścić. Patrzcie, tu musiało wszystko być. Jak to się zawaliło, były tu prawdopodobnie jeszcze jakieś rzeczy, jakieś meble. U góry chyba jakiś gołębnik czy coś takiego. Jakaś kratka taka. Ale ten obraz tam jest przepiękny. No szkoda, że nie idzie go pokazać tak do końca. Choć staram się jak mogę. Ale po prostu właśnie historia jest taka, że w ogóle szłam... Najpierw jechałam do innego domu, okazał się on zamieszkały. Potem szłam tutaj zobaczyć inny dom i tak mówię, nie wiem, czy zamieszkały, czy nie, więc chciałam go zobaczyć i po drodze znalazłam ten.
Widzicie go tam trochę? Takie dziecko, taki aniołek chyba święty. A, przepraszam, to jest chyba mały jakiś Jezusek bodajże, z jakąś Matką Boską siedzący. Choć tego może nie widać. O, może teraz go trochę widać. I gołębie chyba karmi. Ktoś tu lubił bardzo gołębie chyba zapewne. Jakiś pies mnie upierdliwie obszczekuje. A tutaj widzę, taki czajnik się nam chowa. Ukrył się pod szafą. A ten pies to on, kurde, już mnie tak obszczekuje, odkąd tu właśnie szłam. I słyszę, <laughs> że, znaczy domyślam się, że on mnie dalej słyszy. Patrzcie tutaj, lepiej nie stać za długo. Uciekam stąd, bo jest to po prostu niebezpieczne miejsce. Co to jest? Spójrzcie. Jakaś taka puszka po czymś. Nie wiem, co to może być. Trudno powiedzieć. Jakaś stara skrzynia tutaj się znajduje. Chodźmy spróbować tam się dostać. Tam również jest katastrofa budowlana. Niestety. Oj. Co wam powiem, że tu bardzo wąsko jest. A tutaj patrzcie, jak to wygląda. Matko, jeszcze nie byłam aż tak zrujnowanym domu. Ten się po prostu rozpadł niestety. A szkoda, bo zobaczcie, tam jeszcze było jakieś pomieszczenie. Chyba takie gospodarcze, taka dobudówka. Nie jestem pewna, czy nie ma tu piwnicy, bo chyba nie ma, bo tu jest wszędzie woda wysoka. Kiedyś tu robiłam w ogóle duży temat, bo wierciłam tu pod kanalizację w tym, tej miejscowości. W tej dzielnicy miasta właściwie. Takiej wiejskiej bardziej. Tam jakieś dzieci na rowerach. Dzisiaj ruch, kurczę, bo taka pogoda się zrobiła ładniejsza. Po prostu ruch wszędzie taki. Patrzcie, jeszcze tu jakieś zapałki znalazłam. A tutaj święte obrazki. Jakieś takie. Coś ciekawego. Jakaś święta. No, jestem ciekawa, czy jeszcze cokolwiek tu idzie znaleźć w tym miejscu. Jakże ciekawym. Tak, kochani, szukam jeszcze jakichś ciekawostek, jakichś artefaktów. Na dworze tam harcują ptaki twardo, strasząc, że, co, że tu ktoś chodzi, a to po prostu wróbelki, które się cieszą bardzo z tych krzaków, jakie tutaj mają.
No i tak fajnie byłoby tam wejść, bo schody się trzymają, ale wiecie co, te stropy tutaj nie trzymają się prawie wcale. Tutaj mnie ciekawi. Patrzcie, a tu inny świat. <laughs> Jakaś nagroda za tamto miejsce. No kurczę. Tu się jeszcze wszystko trzyma niemalże. Podłoga tylko taka bardzo miękka. Spójrzcie tylko. Jakieś pozostałości. Kredensik. Tam jakiś święty obrazek jeszcze widzę. A tutaj jeszcze wiszą jakieś rzeczy. Chodźmy zobaczyć, co tam jeszcze jest. O kurde, patrzcie, kolejny święty obraz. W nagrodę za to, że tamten niestety był zasłonięty, ale jakie ładne, kurde, to ładniejsze niż zwykle, takie bym powiedziała. Takie duże i takie bogate. Piękne, to mi się bardzo podoba. I te dzieci, uwielbiam te dzieci na tych obrazach, są słodkie po prostu. No, niesamowity klimat ma to miejsce mimo tych zniszczeń. Tutaj dotarłam jeszcze do jakiegoś pomieszczenia gospodarczego. Przedzieram się tu jakoś. Tam się trochę bałam stać na tej podłodze. No patrzcie, co tu było? Choćby gołębnik jakiś, czy coś takiego. Co nie? Chyba tak. Chyba gołębnik, jak się nie mylę. I wrócę się do tej kuchni jeszcze popatrzeć, co tam jeszcze jest. I zastanowię się, jak tam na te schodki tak tylko delikatnie się wdrapać, aby zobaczyć, co na górze. Wiadomo, nie wchodzić na nią, bo to bardzo ryzykowne już jest. I nie zachęcam absolutnie do takich rzeczy. Bo widzicie, jak ten dom wygląda. A, jeszcze przypomniało mi się, że jedną rzecz pominęłam. Taki święty obrazek mały. Muszę się tam wrócić, wam go pokazać. Jakieś garnki tu się jedynie zachowały. Jak tak patrzę pod nogi. Ale ten... Te pomieszczenie robi klimat jeszcze. Jeszcze się trzyma dosyć.
Durszlaki, lejki i takie klimaty. A tu jakaś stara puszka się znalazła. Taka dosyć ciekawa. Po herbatce pewnie. But tam jest nawet. Jaki ciekawy. Tutaj jakieś szklanki. No i to jest ten klimat tego ganka niesamowity. Do tego te ptaszki śpiewają. No i powiem wam szczerze, że bardzo, ale to bardzo ostrożnie tu wchodzić. Chociaż schody są dosyć mocne jak na stan stropów, ale stropy są słabe. Nie chcę ich jakoś dociążyć tutaj, także będę uważać mimo wszystko. O kurczę, weźcie, że tam jest coś ciekawego. Co tu widzimy? Jakiś stary but, jakieś ramy. O kurde. Tam to przede wszystkim jest niesamowity klimat. I tam są jakieś rzeczy. Nie, że taki pusty ten strych całkiem. Ale serio, strach tam iść, bo tam się wszystko zawala, widzicie? widzicie? A zobaczcie tam, tam są jakieś sanki, buty. Spójrzcie tylko, ile tu jest różnych gratów. No nie, że coś konkretnego, ale zapewne coś by się znalazło. I tam niesamowity klimat robią te okna właśnie całe w roślinach. Tu jakiś płaszcz wisi tak w ogóle. No coś ciekawego.
Także kochani moi drodzy, pomału żegnam to piękne miejsce. Serio piękne, choć bardzo zniszczone. No tak po prostu kończy dom, którego nikt nie dbał, nikt nie grzał. On się potem po prostu nam zwyczajnie w świecie rozpada, tak? A kończywszy, pokażę wam ten piękny tutaj po prostu ganek. To jest niesamowite po prostu. Nie będę się na chwilę odzywać, bo ten pies tam jest taki już rozdrażniony. Coś niesamowitego. Takie liany. Numer dwadzieścia siedem. Moja szczęśliwa liczba. Szkoda, że taki zrujnowany. Spójrzcie tylko, dom krzak, dosłownie. No. Aż ciężko powiedzieć, gdzie on się znajduje. Tak zakrzaczony.